Witam, z tej strony Rafał. W poprzednim tutorialu dodaliśmy sobie taki, taką prostą strukturę bloga. Powiedzmy, że tylko tu jest blog oraz te wpisy. Tak jak zobaczymy. Chciałbym teraz Wam pokazać, jak generalnie tutaj możemy sobie dosyć szybko, na przykład jak damy nowy szablon. Zobaczmy, że nowy wpis powiedzmy. On tu generalnie wybiera nam ten szablon, musimy go cały czas wybierać. Jak tu sobie to ułatwić, żeby na przykład powiedzmy, że ten nowy wpis, żeby automatycznie nam się tu tworzył, żebyśmy nie musieli wybierać co chwilę nowego template. Czyli przejdziemy do opcji naszego szablonu, czyli za tą stronę pojedynczego, stronę bloga odpowiada Settings, Template, Blog. Czyli do tego przejdziemy, do bloga i tutaj zobaczymy, że mamy Family, czyli jego rodzina. I tu jest Allowed Templates for Children, czyli zawsze co ma, jak mam tworzyć nowy wpis na przykład, tak jak tam, nowy szablon, z jakiego szablonu. I tutaj sobie wybieramy. To jest single blog, czyli tak jak widzimy, tak jak wcześniej tworzyliśmy te setup templates, to jest single blog, odpowiada za widok pojedynczego wpisu, czyli gdy kliknę w ten wpis, to jest single blog. I ja chcę, żeby on zawsze tworzył mi te swoje <clears throat> strony podrzędne właśnie z tego single block oraz save'ujemy. Teraz gdy przejdziemy już do naszych stron i dam na przykład nowy, new, new. Widzimy, że tu już jest automatycznie single block, czyli tutaj już nie ma czegoś takiego, że, hmm, że inaczej po prostu, tylko ten od razu szablon, pierwszy, drugi wpis, damy sobie trzeci wpis powiedzmy. <clears throat> I widzimy, że to już robi jako automat i tutaj już nie ma żadnego problemu. Mamy trzeci wpis, jeszcze możemy go opublikować i jest OK teraz. Czyli w taki sposób można tak łatwo sobie to wszystko ułatwić. Natomiast y, tutaj mamy jeszcze taką jedną funkcję bookmarks, takie jakby zakładki add new. I tu też możemy od razu właśnie, nie musimy stąd przechodzić blok, blog new, tylko możemy tutaj właśnie z tych zakładek. Czyli dodajmy sobie jedną zakładkę bookmarks i tutaj wybierzemy sobie, kto może, jaką stronę chcemy wybrać jako tworzącą właśnie te na przykład wpisy, no to będzie blog. On tworzy tu automatycznie te podrzędne wpisy i jego wybieramy oraz submit. Teraz gdy przejdziemy do strony, tu mogę od razu add new blog i dodajemy sobie czwarty wpis. Save. Tak jak widzimy właśnie w taki prosty sposób. Tutaj możemy sobie na przykład nazwę zmienić na wpisy Zauważycie, że tutaj w settings, gdy przejdziemy, tu dalej zostanie blog. Tu możemy sobie oczywiście zmienić, jeśli chcemy. Jednakże, tak jak mówię, tutaj zostaje to może takie, powiedzmy S E O też tutaj jest jakieś, czyli tu jest dalej, chociaż tu się zmieni w menu, tutaj dalej jest blog. Tak jak widzimy. No i mamy pierwszy wpis, czyli w taki prosty sposób możemy sobie dodawać zakładki oraz po prostu, i teraz mamy add new, wpisy oraz wpisy oraz save. I tu automatycznie już ten szablon wykorzystuje do pojedynczego wpisu. Czyli dobrze, w dzisiejszym tutorialu to będzie wszystko i zapraszam na następne.